Bardzo często ostatnio pracując z klientami, szczególnie z tymi, którzy mają problemy finansowe, pojawia się taki problem u nich, że wstydzą się brać zapłatę za swoją pracę. Już latami kończą jakieś warsztaty, podnoszą swoje kwalifikacje, poszerzają wiedzę, no czyli inwestują w siebie. Ale wziąć płatę za zrobienie horoskopu, za zabieg uzdrawiający, wysyłanie energii, czegoś podobnego, okazuje się, że mają potworne z tym trudności. Ja pytałam, czy nawet symboliczną złotówkę biorą, proponuję nie, że oni się wstydzą. I przy tym, uwaga, mają coraz gorsze, pogłębiające się problemy finansowe, czyli gdzieś jest tkwi błąd. No i chciałabym naświetlić ten problem i ten temat, bo na naszej stronie też często pojawiają się komentarze. Jak oni mogą brać płatę za swoją pracę, oni na tym zarabiają, oni mają dar, dar od Boga, dlaczego, jakim prawem biorą za to pieniądze? No więc dobrze byłoby o tym porozmawiać. Żyjemy w takim świecie, gdzie za wszystko trzeba płacić. To jest nasz świat materialny. I nie ma całkowicie bezinteresownych relacji. Nie istnieje czegoś takiego. Jeżeli to idzie w jedną stronę, to to już nie przyjaźń, nie kontakty zdrowe międzyludzkie, a normalny wampiryzm. Bo oczywiście ja słucham, jak mówią, i analizuję to, dlaczego, jak możecie brać za to pieniądze. Jeżeli macie dar, ktoś napisał, to trzeba robić to w ukryciu, żeby nikt o tym nie wiedział, tylko pomagać ludziom. No, to jest bardzo wygodna pozycja. Czyli ktoś musi maksymalnie pracować, dawać z siebie wszystko, a ty nie chcesz nawet podziękować, nawet nie myślisz, nie chcesz wiedzieć o tym, że za coś trzeba chociażby podziękować albo zapłacić. I przecież niekoniecznie płacisz się pieniędzmi, można zapłacić innego rodzaju energię. Czyli jeżeli ktoś, zauważcie, że ten, kto najbardziej krzyczy, że on jest bezwarunkowy, jego przyjaźń jest bezinteresowna, taki człowiek rzeczywiście jest bezinteresowny, bo on bezinteresownie bierze. Ale żeby dać, o to z tym ma duże trudności. I jeżeli byście powiedzieli takiemu człowiekowi, no dobrze, ja daję, ja pomagam, ja wspieram, A co ty dajesz w zamian? Och, jakby on się oburzył. Fe, powiedział, fe, jak nieładnie. To nie jest barter, to jest przyjaźń. No więc, co ja wam mogę powiedzieć? Z pełną, całkowitą odpowiedzialnością, że taki porządek świata to stworzył najwyższy Stwórca. Bo dam wam przykład, że w ogóle wszystko, co w tym świecie, każdy człowiek, każda żywa istota, każda struktura naszego organizmu, wszystko funkcjonuje tylko na tej zasadzie. Czy organ, czy komórka naszego organizmu funkcjonuje na tej zasadzie, że wymieniają się ze sobą energią, informacją i substancją. Ze sobą i z całym organizmem. I zasada zdrowia jest taka, że ile energii, informacji, substancji wpływa na przykład w jakiś organ, tyle samo, czyli umownie 100% musi wychodzić. Jeżeli jest zaburzony przepływ, zaczyna się choroba. W tym momencie, wiadomo, zaczynamy badać, diagnozować, że organ jest chory. I jeszcze jedno. O tym darze. Często, no właśnie ta opinia, że dostaliście dar, jak możecie brać za to pieniądze? No ale zapewniam was, że każdy człowiek takie dary dostaje, dostawał. Bez wyjątku. I to niekoniecznie musi być dar uzdrawiania. Może być to dar malarza, albo tancerza, albo fizyka, albo sportowca. I co? Ci ludzie, którzy poświęcają temu później i na uczciwą pracę nad sobą pół swojego życia, nie mają prawa zarabiać i brać za to pieniądze? Dlaczego wy, ci, co tak pomstują, nie czujecie, że macie taki dar? Dlatego, że może zaprzepaściliście go na właśnie, nie na pracę nad sobą, a na przykład w pewności, że no chociażby, że Bóg religijny daje wam to z urzędu, że trzeba tylko poprosić albo zażądać i dostaniecie wszystko, co dusza zapragnie. Tak nie jest w życiu, ale wy w to święcie uwierzyliście.
No więc co mogę powiedzieć? Ludzie, co pracują nad sobą i co mogą, mają coś, co mogę światu i ludziom zaproponować. Nie zważajcie na takie opinie, nie zważajcie właśnie na opinie innych, dawajcie z siebie wszystko, ceńcie swoją pracę i bierzcie za to godziwą odpłatę, niekoniecznie pieniędzmi.